Siema, ja jestem Szymon, a to jest program W samochodzie u Szymona. Nowy rok, nowi goście i właśnie do takiego nowego gościa dzisiaj jadę. Będzie nim Piotrek Hryszko, a Piotrek Hryszko jest moim kuzynem i trenuje streetworkout. Tak na wstępie chciałbym wam pokazać, jaką on przeszedł przemianę w ciągu roku, więc zobaczcie. Nieźle, co? A teraz zobaczcie w ogóle, na czym polega ten streetworkout, a później przejdziemy do rozmowy. Do zobaczenia.
They said I changed. Maybe they were just jealous because they didn't change. Maybe they were ashamed because they didn't change. Maybe they were disappointed in themselves that they remained the same. <laughs> Yeah, I changed. Like anyone with ambition will remain the same. Yeah, I changed. I changed everything but my name. I wasn't born a miracle to be average. I have absolutely no desire to fit in. No desire to conform to anyone's wishes, but I have every desire within myself to improve myself every day, every hour, every minute. They'll say you didn't have enough time for them. <laughs> Well, maybe they weren't worth your time. They laughed at my dreams and my goals. <laughs> Well, maybe they were embarrassed because they didn't have any. Maybe their dreams were really nightmares. Maybe their lives was really just a horror story. They said that I was arrogant. Maybe they just hated my ambition. Maybe they were too ashamed because they had none themselves. Maybe I reminded them.
Siema Piotrek.
Aha, siemanko. <laughs>
<laughs> Piotr, pierwsze pytanie dotyczące skąd to przekonanie w ogóle do street workoutu i skąd się to wszystko wzięło i czy masz jakichś ludzi, na których się wzorowałeś albo ktoś ci coś pokazał?
Yy, Mam to było, wszystko się zaczęło od filmików na YouTubie, gdzie zobaczyłem e, pierwsze osoby trenujące ten sport na świecie. To był Hannibal for King ze Stanów Zjednoczonych i grupa Bar Brothers z Serbii. E, Ich filmiki mnie zmotywowały, wrzucali je na YouTube'a, jak trenowali. E, To było dla mnie nowe, e, dlatego mi się to spodobało i bardzo chciałem spróbować czegoś takiego i, i sprawdzić swoje siły w, w tym temacie. Kiedy tato mi właśnie pokazał takie filmiki, postanowiłem, że spróbuję, że też chciałbym robić takie rzeczy jak oni i od tego się wszystko, wszystko zaczęło. Wyszedłem na ogród, na drążek, który tato zrobił dużo wcześniej i, i tam zacząłem trenować.
I ruszyłeś.
Tak.
Fajnie. Nowy rok jest, prawda? Nie wiem, czy wiesz, ale dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy postanawiają sobie nowe rzeczy na nowy rok, praktycznie w lutym już ich nie robią.
Zgadza się.
Powiedz mi, jak ty masz się do tego i... bo jesteś w tych dziesięciu procentach, wiesz o tym.
Oczywiście.
<laughs> Zgadza się. Więc powiedz mi, jak ty masz się do tego, do, do dlaczego tak jest, że ci ludzie tego nie robią?
No, to jest tak jak powiedziałeś, to jest dziesięć procent nawet maksymalnie bym powiedział osób, które wytrwają z tych postanowień.
E, no i to jest trochę przykre niestety, bo ludzie mm, idą troszeczkę na łatwiznę i szukają tego, tego dnia, w którym mm, wydaje im się, że będą mieli tą motywację, żeby coś zrobić, bo sobie to wmawiają, ale tak naprawdę to chodzi tylko o to, że wszyscy w, pod koniec tego roku próbują coś zrobić, wyznaczają sobie nowe cele, te postanowienia i to jest tak, można powiedzieć, modne.
Mhm.
A tak naprawdę po miesiącu, półtora miesiąca, dziewięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt pięć procent nawet osób, e, które e, założyło sobie jakieś nowe cele, wykruszają się z tego, bo brakuje im motywacji, bo myśleli, że będzie łatwiej, bo nie wiedzieli tak naprawdę, na co muszą być przygotowani.
No.
E, dlatego ja nie jestem zwolennikiem tych postanowień noworocznych. Uważam, że jeżeli rok e, ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to mamy na te nowe nasze cele postanowienia trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a nie końcówkę grudnia, kiedy przychodzi nowy rok.
No bo to jest ciężka praca, prawda? To nie ma...
To jest ciężka praca i ona nie powinna trwać właśnie miesiąc e, czy półtora, tylko musimy być przygotowani na to, że jeżeli coś zaczynamy, to chcemy to robić e, na dłuższy okres i musimy być gotowi po prostu na to, że będą dni, kiedy tej motywacji nie będzie. I wtedy trzeba, no nie ma, nie ma tu co ukrywać, trzeba się po prostu zmusić do tych treningów, czy cokolwiek to jest, cokolwiek sobie postanowiliśmy i robić to troszeczkę na siłę.
Mhm. Okej, to teraz mi powiedz, Piotr, jaki jest twój cel w tym wszystkim? W ogóle do czego dążysz? Bo byłeś w Bahrajn na Pucharze Świata drużynowym.
Zgadza się. Tak.
To jest jak niedaleko?
To jest wyspa sąsiadująca z Dubajem.
O, dokładnie. Więc y, bardzo fajne miejsce, prawda?
Bardzo.
Powiedz coś o tym i może, i może właśnie o tym celu.
E, pamiętam, że kiedy zaczynałem trenować streetworkout, to na samym początku mówiłem sobie, tak się motywowałem, że kiedyś będę mistrzem świata. Mówiłem sobie, że pojadę na mistrzostwa świata kiedyś pewnego dnia i wygram to. I to było, to był dla mnie taki cel, takie największe marzenie wtedy na ten czas. E, natomiast, natomiast teraz zmieniłem trochę podejście, e, ponieważ e, uważam, że ciężko było jedną osobę wybrać i uznać taką za najlepszą na świecie w tym sporcie, ponieważ on jest bardzo trudny do oceniania. E, Jest, stanowi takiej, jest tak, taką wolność, gdzie każdy może pokazać swój styl w inny sposób e, i ciężko bardzo jest to oceniać, dlatego postanowiłem sobie po prostu, że będę starał się być coraz lepszy z, każ- z każdym dniem, e, żeby robić progres z miesiąca na miesiąc i po prostu dążyć do tej, można powiedzieć, doskonałości i nie przestawać, nie ograniczać się, nie wyznaczać sobie jakichś tam celów, po których będę już usatysfakcjonowany, ponieważ e, uważam, że ta satysfakcja nigdy taka w pełni nie nastąpi.
Mhm. Żeby osiągnąć w życiu coś, co nie, coś konkretnego, jakiś sukces i tak dalej, w pewien sposób trzeba pokonać siebie, trzeba przezwyciężyć swoje nawyki, trzeba zacząć robić rzeczy, których wcześniej nie robiłeś.
Mhm.
I ten sport trochę kojarzy mi się z takim pokonywaniem siebie, bo dosłownie pokonujesz swoją wagę. Czy zgadzasz się ze mną, że to tak właśnie jest?
Dokładnie, właśnie tak jak powiedziałeś, to jest sport, w którym e, polega na wykonywaniu ćwiczeń wyłącznie z masą własnego ciała, przez co stanowi takie bezpośrednie odzwierciedlenie walki z samym sobą, bo stanowimy dla siebie jedyną naszą przeszkodę i używamy jedynie naszego ciała, żeby coś zrobić, żeby coś zmienić, żeby budować siłę, czy, czy masę mięśniową, czy cokolwiek innego.
E, I dlatego to jest bardzo dobre porównanie właśnie, e, że stanowi takie bezpośrednie odzwierciedlenie tego, e, bo poza nami tak naprawdę nie stoi nam na przeszkodzie nic.
Mhm.
Jeżeli pokonamy siebie, to pokonaliśmy już wszystkie przeszkody istniejące, e, które nam zasłaniały nasz cel.
Dobrze, pokaż muła. <laughs> Mój trochę mniejszy.
<laughs>
No i tak wygląda.
Na razie.
Tak to wszystko wygląda. Życzymy wam samych sukcesów w tym roku, chociaż Piotrek życzy każdego dnia, tak? Bo ma
Każdego dnia, żeby być z dnia na dzień coraz to lepszym.
coraz to lepszym. I ja też sobie tak mówię i wam tego również życzę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Siemanko.
Pozdrawiam.
Pamiętaj, żeby zmienić coś w swoim życiu, musisz zmienić coś w swoim życiu.
That's right, aha, yeah. To było na YouTube, ja na YouTubie. <laughs> Ściemni, nie? Bo, bo to nie przeszkadza.
Jak co?
No jak się ściemni, to w jeździe nam to nie przeszkadza w nagrywaniu chyba.
No nie, też przeszkadza, bo jest lepsze światło, wiesz? Teraz y, nagrywamy.
Aha.
Weź, no weź, nagrywamy, weź.
A to fakt.